Witam, z tej strony avalkiz i dzisiaj dla odmiany poradnik niezwiązany z energią ani z maszynkami z Industrial Crafta. E, dzisiaj pokażę, jak zrobić coś takiego jak rafinerię. No więc zaczniemy oczywiście od znalezienia źródła ropy naftowej. Tutaj jest akurat e, tak śmiesznie trochę w środku góry, ale to nam wystarczy. Ważne, żeby było coś takiego jak fontanna w środku, bo jeżeli znajdziemy tylko takie płytkie jeziorko o głębokości jednego klocka, to tej ropy tam będzie tyle, no prawie że nic. Bardzo szybko się nam pompa pozbędzie. Można sobie zanurkować na dół, zobaczyć, że tam taka bania jest wypełniona olejem, ropą, przepraszam bardzo. No, ale tak. Zaczniemy sobie od zlikwidowania tej fontanny tutaj na górze, bo ona nam przeszkadza trochę. Ale tej ropy aż tak wiele w niej nie ma, żebyśmy ją musieli koniecznie sobie zatrzymać w ramach jakiejś oszczędności. Obudujemy sobie to w ten sposób, tu będzie nam najwygodniej. Sprawdzamy, czy jesteśmy w środek tego jest dokładnie w tym miejscu, gdzie ten szyb. I umieszczamy w tym miejscu coś takiego jak pompa. Pompę dajemy tutaj na środek. I po boku wystarczy nam jeden Steam Engine. Na razie zrobimy sobie coś takiego. Ehm, tak. Tutaj dajemy wajchę obok niego. Do środka ładujemy mu węgiel. No i to nam będzie zasilało, ten silnik będzie nam zasilało pompę w, wydaj- w wystarczającej wydajności. Z wystarczającą szybkością, żeby nam to pompowało ropę do tej naszej rafinerii. Stawiamy sobie rafinerię, obojętnie w którą stronę ona będzie skierowana. Podłączamy to rurą wodoodporną, na przykład kamienną albo złotą, obojętnie, do tej pompy. No i teraz jeszcze trzeba zasilić jakoś, jakoś tę rafinerię, bo jeżeli teraz włączymy po prostu tutaj pompowanie tej ropy, widać, że pompa nam już wysunęła swoje coś i nam pompuje w tej chwili ropę do rafinerii. Możemy na razie wyłączyć. Teraz tak, zasilamy sobie to. Możemy też użyć silnika parowego Steam Engine do tego, ale najwygodniej jest chyba na tym etapie użyć, jeżeli gramy w Tekkita oczywiście, gdzie mamy też inne mody, użyć coś takiego jak baterie słoneczne i Energy Link. Mam, mam. Tutaj gdzieś stawiamy ten Energy Link, dwie low voltage solar array nam wystarczą. Oczywiście tu można obojętnie generator geotermalny podłączyć, jak kilka generatorów zwykłych, reaktor atomowy, elektrownię wodną, wiatrową, no obojętnie. Tutaj teraz tak, ważne, żeby przy Energy Linku zaraz była kawałek drewnianej rury przewodzącej. No i później na przykład kamienna. No i nam widzimy, że rafineria działa teraz z pełną prędkością. Tutaj są takie kolorki na tych klockach po boku. No i oczywiście, jeżeli one są czerwone, jeżeli sobie rozbi-, rozbijemy jedną baterię, rozbijemy też Energy Linka, żeby to było od nowa szło, ta energia. Widać, że jed-, z jedną taką baterią tej energii nie dostaje wystarczająco i są takie fioletowe te klocki i tak pomalutku jeżdżą. No jak dodamy drugą taką baterię słoneczną, to trochę opóźnienia ma, czas reakcji trochę opóźniony. Yy, I zaraz się powinno to zmienić na zielone i powinno zacząć szybciej to śmigać. Spróbuję jeszcze raz to rozbić. Niech ten, ten, ten drzewo tutaj zniknie. No. I dalej jest za wolno. Dobra, doczepimy na razie tutaj trzecią. Zobaczymy, co się stanie. Nic się nie stało. Opóźnienie. O, zmienia się na zielony pomału. Dobra, jest zielony. Dwa czy trzy, czy jakieś inne źródło prądu, obojętnie. Teraz wypompujemy sobie te paliwo, bo już się nam zbiera pomału trochę paliwa. Wypompujemy je sobie do zbiornika. Bo nie mamy na razie innego zapotrzebowania na te paliwo. Co ja buduję? Wystarczy coś takiego. Mamy tu gdzieś zbiornik. Zbiornik. Taki nam wystarczy. W tym miejscu sobie zrobimy redstone engine. Yy, wajcha gdzieś tam koło niego. No i to nam będzie wystarczającą szybkością wypompowywać te paliwo. No i to właściwie by było na tyle. Jeżeli na przykład chcemy sobie e, zrobić tak, żeby nam nie, nie zużywało węgla, no to sobie po prostu tą rurą podłączamy tutaj do tej pompy. No i w tej chwili to też nam będzie fajnie działać. I możemy sobie jeszcze po drodze dać na przykład zbiornik i z tego zbiornika wypompowywać, żeby nie szło to bezpośrednio do rafinerii. No ale taki zestaw też działa, szczególnie że jeżeli na przykład jesteśmy cały czas przy tej rafinerii i nigdzie tam nie wychodzimy. No, także to jest wszystko. Jak widać działa. Paliwo się pomału zbiera. No, także dzięki za oglądanie, na razie.